Witam serdecznie. Porozmawiamy dzisiaj z panią Tatianą z Ukrainy i porozmawiamy na tematy być może polityczne, na tematy sytuacji na Ukrainie, jak rzeczywiście tam jest. Pani Tatiano, od kilku lat przyjeżdża pani do Polski, także zna pani sytuację w Polsce, na Ukrainie. Jak to wygląda, jeśli chodzi o panią? Co może pani powiedzieć o sobie?
Witam. Ja już w Polsce w prawie 20 lat. Znaczy w Warszawie to ja tylko 4 lata mieszkam, a mieszkała gdzie indziej, znaczy, ale handlowała kiedyś wcześniej, jak był handel fajny, to ja handlowała. No a teraz przyjechała tu do Warszawy i pracuję, uczę się i pracuję.
Dobrze, i teraz chcielibyśmy porozmawiać na tematy polityczne, ale jak wiadomo, no, to co jest w normalnych mediach, jest zakłamane, więc nawet na miejscu Ukraińcy też nie znają prawdy, bo wiadomo, że tam, gdzie jest wojna, to jest dużo propagandy różnej. Więc takie pytanie, skąd pani czerpie swoją wiedzę?
Ja bardzo dużo oglądam w internecie różnych materiałów i oglądam takie media, które bardziej niezależne. Bo to, co teraz w telewizji mówią u nas, każdy program mówi jedno to samo i to prywatny prezydenta i Kolomojskiego. Także tam nie ma nic, żadnej prawdy, co tam mówią. I to, co dzieje się na Ukrainie, to po prostu kłamiemy ludzi. No ja tak myślę, że 75% po prostu tylko czerpają materiał z tego, co im mówią w telewizji i w radio. I między sobą co gadają.
Mhm.
Także, a to na mój pogląd to wszystko po prostu kłamstwo. Absolutnie.